Jesteś ładny, jesteś brzydki, jesteś mały, jesteś duży, jesteś kochany. Subiektywność samooceny wynika z konieczności opierania się na niejednoznacznych informacjach. Skąd dziecko pięcioletnie wie, że jest za małe? Informacje dotyczące naszych cech, które kształtują ocenę samego siebie, czy to pod względem wyglądu, czy pod względem inteligencji, mamy z kilku źródeł. Pierwszym źródłem kształtowania ja, tego jaki jestem, to są informacje od innych, od osób ważnych. Czyli to, co słyszymy. Jesteś ładny, jesteś brzydki, jesteś mały, jesteś duży, jesteś kochany, mamusia jest dumna, tatuś jest dumny. To są informacje, które są podwaliną kształtowania mojej samooceny. Dzieci nie potrafią jeszcze przecedzać tych słów od rodziców, nie zdają sobie sprawy, no bo skąd miałyby, czy one są w miarę zbliżone do stanu faktycznego, czy też nie. Może tak być przecież, że mamy rodzinę, gdzie mama i tata są bardzo wysocy w porównaniu do norm społecznych. Dziecko, porównując do siatek centylowych, też jest bardzo wysokie, ale ma trójkę rodzeństwa jeszcze wyższego w ich wieku. I na tle tej rodziny może dostawać informację, jesteś najniższy, twój brat, twoja siostra nie byli tacy niscy w twoim wieku. W związku z tym to nasze, porównując populacyjnie, bardzo wysokie dziecko może dostać informację, czyli jednym z pierwszych elementów jego oceny samego siebie będzie jestem niski. Całe szczęście to nie jest jedyny element kształtowania samooceny. Bo to były informacje z zewnątrz, najpierw od osób ważnych, ale potem zaczynamy się porównywać. To dziecko nie mogło się w rodzinie porównać, no chyba żeby miało bliźniaka. Ale na przykład idzie do przedszkola, gdzie są rówieśnicy i nagle okazuje się, że patrzy w dół. Więc drugie źródło informacji to jest porównywanie się z innymi. I wtedy faktycznie może zobaczyć, dobrze, ja w domu jestem najniższy, ale jestem najwyższy, najszczuplejszy, najgrubszy w porównaniu z moimi kolegami i koleżankami. Najszybciej biegam, najwyraźniej rysuję, może jeszcze nie najładniej, ale to jest ten drugi element, czyli porównywania się z innymi.
Ale to jeszcze też nie wszystko. Element kolejny samooceny to jest element związany z odnoszonymi porażkami lub sukcesami. Na przykład, może tutaj trudniej będzie z atrakcyjności, ale wyobraźmy sobie, że pochodzimy z rodziny muzyków. Wszyscy są bardzo utalentowani i to faktycznie jest to potwierdzone wieloma nagrodami. Ale ja też jestem utalentowana, ale nie tak jak reszta rodziny. No i wyszłam z przekonaniem, że nie jestem najlepszym muzykiem. Poszłam do przedszkola, okazało się, że jest inaczej, że śpiewam, gram znacznie lepiej od innych. Czyli pierwsza informacja była, jest niezbyt muzykalny jesteś, druga informacja świetny. No i przychodzi informacja trzecia, czyli właśnie sukcesy bądź porażki i nauczycielka mówi, no to wystartuj w konkursie. Czyli będziesz miał te obiektywne wskaźniki. No i pytanie, czy poza tym, co mówili rodzice, jak porównałam siebie z innymi, czy jeszcze obiektywne wskaźniki związane z sukcesem bądź porażką? Byłam najlepsza, byłam dobra, doceniono mnie. Dzięki temu będę dopiero miała ogólnie, z tych trzech źródeł, ogólnie ukształtowaną samoocenę. Czy to jest muzyka, to może być też na przykład sprawność fizyczna. Dziecko, które ma poczucie, że jest niespecjalnie sprawne fizycznie, ale jak bierze piłkę do kosza, wrzuca, no i nie trafia za każdym razem. Trafia tylko 9 razy na 10 i myśli, że naprawdę jest słabe, ale porówna się z rówieśnikami, którzy trafiają 2 razy na 10. Czyli nie ma jednego źródła. Bierzemy informacje od otoczenia, najpierw od osób najważniejszych, do których niestety, jeśli chodzi o wygląd, szybko dochodzą media, stają się bardzo ważnym elementem, który kształtuje te informacje z zewnątrz. Drugi element to jest porównywanie się z innymi. Świetnie by było, gdybyśmy porównywali się populacyjnie, czyli z kolegami i z koleżankami. Niestety, znowu wchodzą nam media, nadmierne porównywanie się z rówieśnikami, no i potem sukcesy bądź porażki w różnego rodzaju, no może niekoniecznie konkursach, nie każde dziecko startuje w konkursie piękności, ale czy jest zauważane przez innych, czy jest uznawane przez innych za ładne bądź brzydkie. Czyli źródeł jest wiele, a efekty, im bardziej te źródła są zmediowane, tym niestety jest to mniej korzystne w naszych czasach, w tej chwili, dla poczucia własnej atrakcyjności, najpierw u dzieci, a potem u młodzieży.